Widzę, że jest zmiana pokoleniowa.
Straszna.
Między tym, co było na przykład właśnie w 2014, a tym, co jest teraz, że to właśnie przychodzą no, młode, no nasze roczniki można powiedzieć i jednak pilnują tego wszystkiego, nie?
Mhm.
Tak jak widzę.
Oczywiście, że pilnują. To też miało na to wpływ oczywiście media, oczywiście sytuacja jaka jest. No dzisiaj są te kary, no są kolosalne. No wiesz, jeżeli dzisiaj jadąc samochodem byś miał w samochodzie broń i by ci wykazało, że masz jakieś tam promile, to tracisz prawo jazdy i broń.
Co myślimy o PZL? Co jest do zmiany? Bo no, rozmawialiśmy też o tym, że sam powiedziałeś, że nie sztuka coś rozwalić, sztuka coś zbudować, nie? I to też nawet jeżeli byśmy mieli taką różdżkę, że chcielibyśmy tam porządki zrobić, to nie wiadomo, czy byłyby to dobre porządki.
Dzisiaj dla mnie PZD istnieje z dwóch powodów. Pierwszy to jest ASF i to na nasze barki myśliwych spadła redukcja dzika i zresztą dobrze, no bo kto inny ma to robić. No a drugi to są obwody łowieckie. Rozmawialiśmy wcześniej, przed wejściem do studia, że my dzięki PZD-u mamy obwody, mamy gdzie polować i mamy to w miarę tanio. To trzeba sobie jasno powiedzieć, porównując do krajów zachodnich, nawet do naszych południowych sąsiadów. No w PZD-u brakuje przede wszystkim transparentności. To jest podstawowa rzecz.
To jest ból.
To jest ból.
Dla mnie osobiście to jest ból.
Płacimy składki PZD-u 460 zł plus ubezpieczenie, wychodzi, została ona podniesiona o 100 zł, płacimy 503 zł. Pytanie pozostaje, za co?
Czyli ile to jest rocznie? 130 tysięcy razy 500 złotych teraz będzie?
No to znaczy, wiesz, to by trzeba było troszeczkę zaniżyć, dlatego że część myśliwych powyżej 70 roku życia płaci połowę, no ale to trzeba było...
No dobra, niech będzie 45 milionów na okrągło.
Tak, 45 baniek.
Dlaczego na stronie PZD-u nie ma, że tyle baniek poszło na to, tyle baniek poszło na to, nawet dla świętego spokoju, żeby zaspokoić taką ciekawość tego, który się do tego dosypuje.
Musiałbyś chyba, to nie do mnie to pytanie, trzeba by zapytać kogoś, kto się na tym zna, albo kto tam pracuje i kto te pieniądze wydaje, tak? Natomiast trafiają one do zarządów okręgowych, których mamy 49. Bardzo często powielane pytanie wśród myśliwych, czy musimy mieć 49 okręgów, czy nie wystarczy tak jak województw 16. Nie wiem, nie chcę tutaj się wypowiadać w tej kwestii, bo ja organizacyjnie się...
A czy prawdą jest, że łowczy krajowy zarabia 4 dychy miesięcznie?
Chyba 3 dychy.
Nie chcę mówić, ale chyba ja słyszałem o 30 tysiącach.
No 30 tysięcy, to co on takiego robi, że bierze taką kasę?
Jest łowczym krajowym.
No, ale na czym to polega?
<laughs> To masz ładny gabinet, w którym jesteś tam, podejmujesz decyzję, masz obok siebie jeszcze, bo trzeba powiedzieć jasno, że łowczy krajowy jest jakby zarząd główny, którym on przewodniczy i tylko jako łowczy krajowy bierze pensję. Pozostali członkowie zarządu głównego no nie mają wynagrodzenia, mają pewnie delegacje jakieś i tak dalej, ale oficjalnej umowy o pracę nie mają.
No dobra, no, 3 dychy miesięcznie przez rok to daje kwotę tam 360 tysięcy.
No.
No to gdzie jest ta reszta z tych 45?
360 tysięcy. Wszyscy łowczowie okręgowi są na pensji. Jakie oni mają zarobki? No ja, Tomek, nie będę w to wnikał, bo nie wiem, ale z tego, co słyszałem, 5-6 tysięcy złotych taki łowczy okręgowy ma. No są, ale wiesz, to, bo my mówimy tylko o składce.
Znaczy ja nie mam pretensji do tego, bo jeżeli ktoś wykonuje swoją pracę, jest tej pracy dużo, nawet jeżeli to jest to przerzucanie kwitów, to ja bym po prostu chciał wiedzieć dokładnie, co robi, bo ja nie lubię też przerzucać papierów. No, mógłbym może to robić za jakąś tam też kwotę, może bym się do tego przekonał, jakbym dostał 3 dychy, ale fajnie było wiedzieć po prostu, nie? Płacimy na to wszyscy my, nie?
No ja też bym chciał wiedzieć. Mało tego, to my, PZDU nie ma tylko dochodu z naszych składek. PZDU ma OHZ-y, ośrodki hodowli zwierzyny, tak, na których się sprzedaje polowania, ma biuro polowań dewizowych, jest do tego Łowiec Polski, gazeta nasza, która jest wydawana i którą w tej chwili wychodzi na prostą, bo ostatnio ponoć nie było dobrze, bo było trzeba dokładać, ale teraz gdzieś tam to już wychodzi ta gazeta na prostą.
Skup.
No jest to jeszcze tam, wiesz, kilka innych składowych, są strzelnice PZD-owskie, bo my patrzymy przy składki, ale PZDU ma olbrzymi majątek związkowy, który jest bardziej pod kątem nieruchomości. Twój zarząd okręgowy w Krakowie, do tego no wszystkie strzelnice w każdym okręgu, hotele, ośrodki hodowli zwierzyny, nawet jakieś jeziora. Sama siedziba zarządu głównego to jest w Warszawie, to jest ścisłe centrum, to jest absolutne centrum, więc no przez to trzeba popatrzeć. To już liczymy w miliardach, nie w milionach, tylko w miliardach. I moim zdaniem przez pryzmat kraju tu jest cały majątek, natomiast my jakbyśmy szarzy myśliwi wiedzieli, że wydajemy tyle i tyle, wydajemy na to i na to, to może by nam się żyło łatwiej, tak? Natomiast jeżeli to jest wszystko utajniane, nie jest to pokazywane nam, widzisz, abstrahując do...
To dają nam powody do myślenia.
Tak, abstrahując od...
No i ja o tym właśnie jak tam z kimś rozmawiałem, to mówię, dla świętego waszego spokoju, nie możecie czegoś takiego na stronę wrzucić? Żebym ja po prostu nie miał, zaspokoił swoją ciekawość. Aha, idzie na to i to. Już mówię, ja nie jestem żadnym dziennikarzem, ani nikim, po prostu z czystej ciekawości dzwonię, co się z tymi pieniędzmi dzieje, naszymi pieniędzmi, nie?
Mhm.
W końcu dosypujemy się do tego koszyczka. A no to by trzeba było tam już jakieś protokoły, że jakieś tam oczywiście paragrafy, przepisy. No Biała taktyka, tak jest.
Komuna. Tak.
Tak, zagruzować się pismami.
Tak jest. Abstrahując, PZW, Polski Związek Wędkarski, przynajmniej oficjalnie mówi, że w tym i w tym roku wydaliśmy, teraz oczywiście strzelam kwotą, 20 milionów na zarybienia, tak? I przynajmniej ci wędkarze, że płacą, wiedzą, że 20 milionów i w okręgu krakowskim.
I widzą też, że tam się wlewa ta ryba do rzeki i że pływa, że stoi, że coś się dzieje.
Tak, dokładnie, dokładnie. Dokładnie. I oni widzą, poza tym jest oficjalnie powiedziane, że w tym i w tym dniu w Krakowie będziemy zarybiać ten i ten odcinek Wisły. Każdy sobie może przyjechać i zobaczyć, tak? Nie ma z tym, wiesz, jakiegoś utajniania wielkiego. A u nas niestety jest. Nie wiem, uważam, że musiałbyś tu zaprosić, może się zgodzi Paweł Lisiak, łowczy krajowy, może ktoś inny, może przyjedzie i z nim pogadaj. Może odpowie, bo ja nie umiem ci odpowiedzieć, co się z tymi pieniędzmi dzieje. Nie wiem. Też bym chciał wiedzieć tak jak ty.
Pytanie jest o wilka, rysia i niedźwiedzia, bo jeżdżąc właśnie w Bieszczady, często słyszy się o atakach wilków, zwłaszcza na zwierzęta gospodarstw domowych i ci ludzie czasami są bezradni, zwłaszcza jak nie ma po tych zwierzętach nic. No ostatnio nawet gdzieś tam jakąś polaną żeśmy szli i tam chłopaki mówili, że tutaj krowę, czy krowę i jakieś owce i w zasadzie oni nie dostali żadnego odszkodowania, bo nie było śladu po tym.
No właśnie, i to jest problem. Odszkodowanie przysługuje, trzeba się zgłosić do, nie teraz, żeby nie pomylił, Urzędu Marszałkowskiego bodajże. Wystarczy wpisać sobie w Google odszkodowanie z tytułu wyrządzonych szkód przez wilki i tam wszystko jest. Natomiast jeżeli nie ma żadnego śladu po tym, no to się robi problem. Jeżeli jest to zabrane całkowicie, bo wilki tak robią. U mnie niedawno, w tamtym tygodniu, słuchaj, koło mojego domu, już też mamy wilki, zagryzły cielaka normalnego od krowy, krowa się wycieliła na pastwisku i w jedną noc po prostu zagryzły, przyjął weterynarz, ale tam została jakby 1/3 tego cielaka została przeprowadzona sekcja i zostało stwierdzone, że to wilki. No i gospodarz, pozdrawiam Krzyśka, jak oglądał będzie, to zgłosił to i prawdopodobnie odszkodowanie za to zwierzę dostanie. Natomiast w Polsce jest znów strach decydentów, polityków przed eko, przed zielonymi, ponieważ w każdym kraju dookoła, czy to Słowacja, Skandynawia, Niemcy, Litwa, Łotwa, wszędzie się wilki strzela i trzyma się na normalnym poziomie. Dzisiaj w Polsce nie ma województwa, żeby nie było wilków. I my chronimy wilka, państwo chroni wilka, nie my, tylko państwo, kosztem gatunków wszystkich. Saren, muflonów, jeleni, dzików, zwierząt gospodarskich, szczególnie psów, bo przysmakiem wilków to są psy. Jeżeli są psy gdzieś tam, no to jeżeli on jest luzem, to on jest zabierany cały z łańcuchem, czy ze smyczą, tak? Natomiast jeżeli biega luzem po podwórku, to jest moment i tego psa nie ma, tak? Więc będziemy musieli chyba poczekać do momentu, kiedy zaatakują dziecko, no, nie wiem, człowieka i wtedy być może...
Ale są już ataki i na ludzi, i nawet i też przez niedźwiedzi na... Tam właśnie też chłopaki mówili, że leśniczy gdzieś tam oberwał dość solidnie.
Tak.
I też się z tym nic nie robi.
No i dlaczego się nie robi? No bo się wszyscy boją. No bo teraz sobie wyobraź, Tomek, że zostaje zaatakowany leśniczy, który został notabene w tamtym tygodniu w Bieszczadach właśnie. Zaatakowany, czytałem o tym. Został dosyć mocno poturbowany. No i teraz nagle jest decyzja, że zarządzamy na terenie województwa podkarpackiego redukcję 10 niedźwiedzi. Ty wiesz, co by się działo? To przecież by ten internet się zagotował. Jak to, że my niedźwiedzie, to człowiek tam poszedł, ale człowiek z tego lasu żyje. To jest las gospodarczy. My tam mamy sadzić drewno, mamy pozyskiwać drewno, sadzić drzewa, pozyskiwać drewno, mamy... To jest normalne, tak? Ale
Czy zwierząt przybywa i ludzi przybywa.
oczywiście, że tak. I teraz najgorszym problemem w tej chwili, ja nie uważam, żeby niedźwiedź czy ryś był wielkim problemem dla nas, chociaż niedźwiedź, powiedzmy, ryś jest bardzo płochliwy, więc tutaj z rysiem nie będzie problemu. Nawet trwa w Polsce introdukcja rysia. Mamy rysia na Pomorzu Zachodnim, to też biorą udział w tym myśliwi. Natomiast niedźwiedź no, jest problematyczny, no bo to jest wielkie zwierzę, ale bardziej problematyczny nie tyle dla ludzi, ale dla polskiej przyrody jest wilk. Będzie taki moment, że się obudzimy oczywiście z ręką w nocniku, że już nie będzie nic, tylko będą wilki. Jak one już nie będą miały co jeść w lesie, no to one będą, tak jak mówisz, przychodzić pod domy. Sam posiadasz zwierzaki, które hodujesz,
No jak już przyjdą pod Kraków wilki, to już naprawdę będzie nieciekawie.
a niedługo przyjdą.
Są w Myślenicach.
Tak, niedługo przyjdą.
Czyli już blisko.
U mnie nigdy nie było w moich terenach, gdzie ja poluję w Sudetach. Ostatni wilk, który został legalnie upolowany, to był w 1983 roku, został strzelony. Przez ten okres długo, długo, długo nie było wilków, a od 3 lat mamy już problem. I co to powoduje? Powoduje to, że one no, intensywnie polują, wypychają zwierzynę leśną z lasu na pola. Ta zwierzyna robi coraz większe szkody rolnikom. Jelenie zbijają się w potężne chmary, dziki w watachy. No i teraz wyobraź sobie, że na jeden rzepak wychodzi 100 jeleni. One powinny być w lesie. One powinny być na co dzień w lesie, ale one są wypchnięte z tego lasu przez wilki. I jest przy to kolizję na drodze, spowodowane głównie przez to, że ta zwierzyna nie jest w lesie i nie powodują tego myśliwi, tylko powodują to wilki. I wilków przybywa. U nas jest już, realnie powiem, że na terenie, gdzie ja poluję, nie było ich w ogóle, a teraz jest minimum 20. Minimum.
Wiesz, jaka jest liczebność wilków w ogóle w Polsce?
Nie, bo to jest dane, które są w ogóle... <laughs> Inaczej ci powiem. Ja nie wiem, czy jaka jest liczebność w ogóle saren, jeleni, no jak to policzyć, w jaki sposób? Tym bardziej jak policzyć szacunkowe.
Ale odbywają się jakieś takie zbiory. No.
No jedni ekolodzy twierdzą, że jest 2000 wilków, co jest oczywiście bzdurą, bo ja uważam, że 2000 to jest w Małopolsce i na Podkarpaciu całym. Natomiast inni mówią 7000, 5000, nie wiem, ciężko powiedzieć. Ale powinno być tak, jak jest na przykład w W Szwecji? Tam ma być 250 wilków w całej Szwecji i koniec. Wszystko, co jest ponad, to trzeba to zredukować. No i tak powinno być. U nas na przykład była głośna sytuacja z wilkami we Francji. Tam były ataki na głównie tam producenci sera i tam, wiesz, owce. Tam decyzja była wydana od razu, ileś tych wilków zostało odstrzelonych. No i jest spokój. A my nie wiem, na co my czekamy. To my będziemy czekali do samego końca i już nie będzie w tym lesie nic. I wtedy nagle się ktoś obudzi, że jednak tego wilka trzeba zredukować. Bo co innego jest odstrzał redukcyjny, a co innego jest wciągnięcie wilka na listę zwierząt łownych. Jeżeli by doszło do tego, że wilk byłby wciągnięty jako zwierzę łowne, no dla nas by nam się lista gatunków powiększyła, ale też pewnie wprowadziliby odpowiedzialność myśliwych od szkód. I teraz to za szkody przykładowo w inwentarzu powiedzmy bydła czy owiec, no musielibyśmy my płacić, tak? A w tej chwili płaci za to państwo.
Z punktu widzenia myśliwego byłoby to niekorzystne.
Finansowo na pewno nie, ale myślę, że myśliwi są już na tyle zdeterminowani, że podjęliby rękawice, jakby to było zwierzę łowne, no to my, bo to nie jest tak, że my myśliwi chcemy wybić wszystkie wilki. No absolutnie nie, to nie na tym to polega. Ale chcielibyśmy mieć na przykład, jeżeli u mnie na terenie realnie rzecz biorąc może mieszkać i bytować przykładowo 6 wilków, to niech jest ich 6, a nie 26.
Ja będąc na polowaniu teraz w Bieszczadach, dzięki tutaj przy okazji chcę pozdrowić Daniela z koła Jarząbek, ale zauważyłem coś takiego, że te zwierzęta tam, w takim lesie, gdzie nie ma tej cywilizacji, są bardziej płochliwe i z tego, co rozmawiałem właśnie z Danielem, to mówi, że to właśnie przez wilki, nie?
No oczywiście, że tak.
I niedźwiedzia też, bo to są drapieżniki, nie? I one tak naprawdę tam, my zazwyczaj chodzimy tam po lesie, czyli robimy takie polowanie z podchodu, trzeba się nachodzić i naprawdę trzeba się, no jest to fajniejsze, ciekawsze dla mnie przede wszystkim, no i wymaga jakiejś kondycji, nie? Bo tam górki są i no jest fajnie, no trochę się czasami czuję jak partyzant.
Ja też mam u siebie górki, może nie takie bardzo obfite jak w Bieszczadach, w sensie bezkresny las. Natomiast tam, gdzie zwierzyna ma większą styczność z samochodami, z ludźmi, ona się zaczyna do nich przyzwyczajać. Tak? I ona widzi, że jedzie pociąg, jedzie samochód, nie grozi jej niebezpieczeństwo z tego, no to nie zwraca uwagi, nawet łba nie podnosi, tylko żeruje dalej. Natomiast tam, gdzie tych ludzi jest mniej, samochodów jest mniej, no to są drapieżniki, tak? I ona musi być bardziej czujna. No w tym momencie, wiesz, ta aktywność, spostrzegawczość jest zupełnie inna, więc tutaj u nas bynajmniej jest ten problem, że tak jak wspomniałem wcześniej, ta zwierzyna z tego lasu jest wypchnięta w tereny polne, w terenach, gdzie w ogóle wcześniej jeleni nie było, w ogóle to jakaś abstrakcja była, to teraz mamy jelenie, no bo tam w lesie wiedzą, że tam jest wilk, który im zrobi kuku, nie?
Ale on i tak wcześniej czy później wyjdzie.
Jak mu braknie w lesie jedzenia, nie?
Oczywiście. Oczywiście, że wyjdzie.
Że już wychodzi.
Już wychodzi, już go widać w miastach, już go widać pod miastami, na wsiach, także tutaj jest kwestia, ja uważam, że pierwszym właśnie takim, bo to zagłębie wilków to są Bieszczady, tak, to jest, wiesz, to jest słynny Arłamów, to jest Bircza, to jest Komańcza, początek Bieszczad, ale również Ustrzyki, no tam te wilki zawsze były, są i będą, ale jeżeli dojdzie, bo tam bardzo, tam filmiki, które się przewijają przez internet, słuchajcie, wilki po mieście na pasach dla pieszych biegają, tak, no wilk też choruje na wściekliznę i tutaj no, pewnie wcześniej czy później oby nie doszło, ale myślę, że do jakiegoś konfliktu z ludźmi dojdzie.
Zanim przejdziemy do pytań z komentarzów, to teraz takie jest pytanie tradycyjne tutaj, że jakbyś był takim, miał taką władzę sprawczą, to co byś pozmieniał w polskim łowiectwie? Od czego byś zaczął?
Od edukacji przede wszystkim, od poprawy edukacji myśliwych samych w sobie, czyli od tego, co mają, kolokwialnie mówiąc, co dzisiaj można, a czego nie można, co można wrzucać do internetu, czego nie można, żeby poprawić wizerunek. Jak wspomnieliśmy wcześniej, do PZD-u weszła polityka, tak? I, no, polityka ma jakby przełożenia na media, no dobrze o tym wiemy, więc chciałbym, żeby tych myśli...
Ale powstał kanał teraz.
Tak, <laughs> tak, powstał kanał, ale chciałbym, żeby były łowiectwo pokazywane, jak kiedyś to był taki program Ostoja, był taki program Knieja, one były na programach ogólnodostępnych, jedynka, dwójka, żeby to wróciło, żeby ludzi uświadamiać po prostu, czym tak naprawdę to łowiectwo jest, ale moim zdaniem, jakbyśmy już to zrobili, to już by był największy, największy plus, tak? No i otworzyłbym tą transparentność, żebyśmy my, członkowie normalni, szarzy, wiedzieli, na co te nasze pieniądze są wydawane, czy są wydawane dobrze, czy źle, to jest nieważne, ale ja chcę wiedzieć na co. Na co i po co.
To nie są jakieś wygórowane marzenia. Można zrealizować bez większych problemów.
Jednej rzeczy bym nie zmieniał i to jest podstawa istnienia łowiectwa w Polsce, system dzierżawienia obwodów. I to powinno zostać tak, jak jest. Obwód nie mniejszy niż 3000. To jest najważniejsze, bo nie można gospodarki prowadzić tak, jak to robią w Niemczech na 200 hektarach, bo tam co po prostu wchodzi na mój teren, to jest zastrzelone, tak? My mamy prowadzić gospodarkę, mamy tą populacją zarządzać mądrze, żeby osiągać tą populację, poprawiać osobniczo i to bym zostawił. To absolutnie bym tego nie zmieniał i zasady dzierżawienia obwodów na tych zasadach, na których są, jak najbardziej powinno zostać. Trzeba zrobić wszystko, żeby nie dopuścić w Polsce do przetargów. Bo to o tym się już mówi w kuluarach, mówi się głośno, jeżeli dojdzie do przetargów i to, co wspomnieliśmy sobie wcześniej, jeżeli będzie mógł przystąpić do takiego przetargu Niemiec, Holender, to będzie na dzierżawę.
Na dzierżawę.
To będzie to samo, co w Czechach. Po 3 latach nie będzie nic. Nic nie będzie.
No oby nie.
Oby nie.
I tym samym przechodzimy do pytań z komentarzy. Skąd pochodzi nazwa myśliwy? Jeśli się nad tym zastanowimy, to musi pochodzić od słowa myśli, myśleć. Ja nie mówię, że nie pochodzi, tylko jak patrzę na myśliwych z kół obok mnie, to z myśleniem jest problem.
No to skąd podchodzi słowo hunter, tak? No co można by to przełożyć na inny język. Ja wspomniałem wcześniej, to jest bardzo ciekawe.
Ale to jest ciekawe, nie? No bo powinien być łowca, jak już coś, nie?
Tak.
Ale nie myśliwy. Zawsze był człowiek łowca, zbieracz i tak dalej, nie? Sprzed epoki agrarnej.
Nie będę się nad etymologią słowa zastanawiał, bo nie umiem odpowiedzieć na to pytanie. Natomiast jak wspomnieliśmy wcześniej, ja wspomniałem też, ja nie będę odpowiadał za 130 tysięcy ludzi. Każdy nie ma swój rozum i niech myśli. Po to przechodzimy badania psychologiczne i psychiatryczne przed uzyskaniem pozwolenia na broń, żeby uzyskać pozwolenie i myśleć zdrowo.
Może ja mam takie, wiesz, takie rozwiązanie, że może chodziło o to, że jak się zebrała grupa łowców, to musieli się naradzić, czyli pomyśleć, jak tego zwierza tam zajść, nie?
Mhm.
Czy go tam gdzieś, wiesz, się dogadać z której strony i stąd się to wzięło, nie?
Być może, no ale pytanie ciekawe, natomiast <laughs> no, i stąd zostało, no to mówię, no w różnych kołach jest różnie, w każdym kole jest ileś tam myśliwych, każdy ma swój charakter, a może niekoniecznie idzie to w parze z myśleniem.
Że myśliwi. Zaczęli myśleć. Czy według pana Kamila leśniczy powinien mieć możliwość polowania na terenie swojego leśnictwa?
Możemy wrócić do lat ubiegłych, wcześniejszych. Kiedyś każdy leśniczy posiadał na wyposażeniu broń. Była to służbowa dubeltówka z reguły i to była taki deputat. Każdy leśniczy miał taką możliwość posiadania broni i on z tą bronią, nie wiem, czasami wychodzili do lasu, czasami nie, różnie, ale mieli na wyposażeniu. Czy powinien mieć możliwość? Powinien mieć możliwość i myślę, że to już dużo zależy od tego, czy jest członkiem koła, na którym ma leśnictwo. Jeżeli nie, to czy takie koło mu...
Ale tak sam w sobie powinien mieć, bo w zasadzie to leśnicy mają podstawy do tego, że znają się na przyrodzie, znają co jest.
Tak. Tak. Trzeba pamiętać o tym, że każdy leśnik, który skończył technikum leśne lub studia, nie musi robić stażu, żeby zostać myśliwym, tak?
No właśnie.
Więc oni mają to jakby w arkanach nauki, więc moim zdaniem powinien mieć taką możliwość.
Daszbur, drogi Kamilu, dlaczego wszyscy mamy udawać, że polowanie i moment zabicia zwierzyny nie sprawia nam przyjemności? Wprost mówi się, że to sport, a my musimy tworzyć historię z regulowaniem populacji tak, żeby społeczeństwo to tolerowało. Nie jest to tylko moja opinia, a wielu myśliwych, z którymi poluję.
No tak, tylko że mi osobiście samo oddanie strzału nie sprawia takiej przyjemności jak cała otoczka wokół tego. Natomiast wędkarstwo, które nawiązałeś tutaj, jest teraz popularne no kill, czyli łapię i wypuszczam, łapię i wypuszczam. My nie mamy takiej możliwości. Jak naciśniesz spust, odbierasz życie, tak? Koniec. I my musimy odpowiednio do tego podejść. Co do regulacji populacji, no to jest podstawowy atut. No my regulujemy. No jeżeli my byśmy tego nie robili, to tych dzików w tym Krakowie nie byłoby powiedzmy 100, tylko byłoby 500 za jakiś czas. Więc ktoś to musi robić.
Teraz tak, no, kwestia sprawiania przyjemności.
Dla mnie osobiście to nie jest żadna przyjemność.
Oczywiście, że nie.
Odbieranie czyjegoś życia. Nie? I jeżeli komuś sprawia to przyjemność, to tutaj ja się ustosunkuję, to znaczy, że chyba trzeba banie zacząć leczyć.
Jeżeli komuś sprawia przyjemność samo strzelanie, no to polecam pojechać na strzelnicę. Jeżeli wiesz, tutaj łowiectwo to jest tak ogromna dziedzina, że to strzelanie jest na samym końcu, tak? No jest to nieodzownie związane z polowaniem, tak? Natomiast ja to pokazuję na swoim kanale. Ja potrafię nagrać 50 zwierząt w jednym odcinku i nie strzelić żadnego, tak?
Jak oceniasz pracę Łowczego Krajowego i Naczelnej Rady Łowieckiej? Pytanie z komentarzy. Dobrze, niedobrze, tragicznie.
Zacznę od
Plusy dodatnie, plusy ujemne.
minusy chyba ujemne.
To specjalnie.
Tak, musiałbym zacząć od pracy Naczelnej Rady Łowieckiej. Ja już kiedyś to poruszałem na swoim kanale. Pewnie napisał to myśliwy, no bo zna struktury. Więc to napisz w komentarzu, jak będziesz oglądał, co Naczelna Rada Łowiecka zrobiła dla nas myśliwych. To jest organ praktycznie najwyższy, wyższym organem od Naczelnej Rady Łowieckiej jest Krajowy Zjazd Delegatów tylko, ale Naczelna Rada Łowiecka podejmuje uchwały dla nas, myśliwych. Więc jeżeli znasz jakąś uchwałę, którą Naczelna Rada Łowiecka podjęła w stosunku do szarych myśliwych, to ja bym prosił o taką uchwałę, bo ja osobiście nie znam. Natomiast jak oceniam pracę zarządu głównego? No oceniam ją mocno przeciętnie, tak żeby nie mówić całkowicie negatywnie. No nie robią nic w tym, co nas najbardziej boli, czyli jeszcze raz podkreślę, dzieciaków. Był przez krótki okres taki moment, że mieliśmy dostać jako myśliwi broń krótką. Oczywiście gdzieś tam się to przewinęło.
Ale to jest, chyba to jest proces, tak.
Procedowane chyba już utknęło gdzieś.
Tak? Że nie będzie tej krótkiej broni na strzelanie?
Tak, chyba raczej nie. Nie chcę tutaj dywagować, bo śledziłem ten temat dosyć długo. Po miesiącu gdzieś to stanęło na jakiejś komisji, nie jest to procedowane i to wszystko gdzieś stanęło. No i znów zarząd główny nie zrobił pewnie nic, żeby to dalej pchnąć. Tam jest kilka rzeczy. Tam było możliwość dopuszczenia nokto i termowizji do polowania na drapieżniki, za czym jestem dwoma rękami, ponieważ mamy problem ze wścieklizną, mamy nadstan przede wszystkim drapieżników lisa, jenota, szopa i powinniśmy redukować dla dobra zwierzyny drobnej. Cały zachód, cała północ poluje z tłumikami. Dlaczego my nie możemy? Co jest w tym, że też zarząd główny
Ale jest przyzwolenie na odstrzał w mieście.
tylko do dzików sanitarnych. Tak.
No właśnie.
A dlaczego, powiedz mi Tomek, jaka jest różnica, czy ja do tego jelenia strzelę z tłumnika, czy bez? W ciągu dnia.
No dla mnie nie ma żadnego.
No dla tego jelenia też nie ma. Uwierz mi, że jemu to nie zależy, czy ty mu gibniesz bez tłumnika, czy z tłumnikiem. A dla mojego słuchu ma to znaczenie kolosalne. Mało tego, jest inny odrzut broni, słychać czy tak zwane uderzenie kuli. Ty wiesz, czy trafiłeś, czy nie trafiłeś.
Tak.
No ale i tu jest znowu problem. I my nie, no i to są rzeczy, które nas myśliwych dotykają bezpośrednio, tak? I to jest chyba w gestii naszych władz, że powinny robić. Więc umówmy się, że pracę Naczelnej Rady Łowieckiej oceniam negatywnie, bo dla mnie, jeszcze raz powtórzę, nie zrobiła prawie, dla mnie, dla myśliwych ogólnie nie zrobiła prawie nic, a pracę Zarządu Głównego przeciętnie albo mniej niż przeciętnie, bo ja nie widzę jakichś wielkich zmian. Tym bardziej, że ten łowczy krajowy, który jest, ja notabene ja z Pawłem się znam dobrze, także tutaj personalnie ja osobiście do niego nie mam absolutnie nic. Natomiast do całego Zarządu Głównego, no chyba powinni coś więcej robić dla nas. Po co tam są?
A ty nie masz takiego wrażenia, że to tak w każdej takiej zbetonowanej instytucji, gdzie jest dużo pieniądza, po prostu oni nie schodzą do tych ludzi w tych przysłowiowych okopach i jak gdyby nie widzą tego problemu oddolnie, który się tam gdzieś rozgrywa?
Zawsze tak było.
No bo tu się zgadza, tu jest przerzucanie kwitów, na kwicie ładnie wszystko wygląda, papier wszystko ładnie przyjmie, a tam co innego się dzieje.
Tak. No ale widzisz, no to
I chyba musi dojść do rewolucji, żeby coś tam komuś się oczy otwarły.
tylko jak tą rewolucję zrobić, skoro wtedy, w tym momencie łowczy krajowy i łowczowie okręgowi, no nie boję się tego powiedzieć, są jakby z nadania politycznego. To minister
No dobrze, a jakby wszyscy się teraz myśliwi w Polsce skrzyknęli, na przykład nie zapłacili składek, które zresztą podnieśli, to z czego by mieli?
No właśnie, dobre pytanie.
A koła jakby nie zapłaciły, albo nie, tam nie było tej ewidencji skupu i tego wszystkiego, że nagle nie ma tych dewizowców i tak dalej.
No.
Nie? Przecież ktoś to robi. To brakłoby kasy w skarbonce.
No widzisz, tego
I by trzeba było zacząć gadać z szarym człowiekiem.
brakłoby kasy. Tu masz rację, tylko że tu byśmy sami sobie narobili problemów, w sensie takim, że no nie wiem, jakby to bo byłaby tu interwencja według prawa ministra, jakby to zrobił, nie mam zielonego pojęcia.
A ministra też jest sposób, nie płacić podatków i też by się skończyli.
<laughs> To są komornicy, nie? No, ale z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że my myśliwi, jakbyśmy tak naprawdę, to co mówisz, zrobili, potocznie mówiąc, strajk. Odwieszamy wszyscy broń na 2 lata. I autentycznie nie polujemy przez 2 lata.
Ta.
Pierwszy, kto stoi pod Sejmem i pod PZD, rolnik.
Rolnik.
Szkody, które Polski Związek Łowiecki wypłaca, przekraczają 100 milionów złotych, ale to są tylko pieniądze wypłacone. Natomiast całe działanie prewencyjne wokół, czyli pastuchy, dyżury, zabezpieczanie, poletka zaporowa i tak dalej, to już jest liczone w setkach milionów.
Czyli jest tu już jakaś odpowiedź na to, gdzie te pieniądze idą, bo to też część tych pieniędzy idzie na szkody.
No ale to nie ze związku, Tomek, to pieniądze nie, to tylko z kół.
Nie?
Koło musi tak gospodarować, żeby strzelać zwierzynę, sprzedawać tuszę i wypłacać rolnikowi. A związek to jest zupełnie inna bajka. No związek jest związkiem.
To jest drugi organ.
Tak, to jest drugi organ na utrzymanie pewnie strzelnic, wypłaty, ZUSy, projekty różnego rodzaju i tak dalej, i tak dalej.
Jakie jest twoje stanowisko odnośnie bow huntingu, czyli polowania z łukiem?
Bow hunting. To moje stanowisko to jest...
Albo cross bow hunting, czy cross hunting?
Tak.
Crossbow hunting, tak.
Crossbow, tak.
Jakie jest moje stanowisko? Dla mnie to jest ostatni level łowiectwa.
Ale dopuszczone powinno być?
Tak, zdecydowanie tak.
Niedopuszczone?
Powinno być też, oczywiście.
W Polsce też?
Jestem za tym. Dwoma rękami jestem za tym. Dlatego, że to jest najtrudniejsze polowanie, to wymaga już kunsztu łowieckiego. To nie jest, wiem, że ma wielu przeciwników, ze względu, inaczej, ma przeciwników ludzi, którzy nigdy nie polowali z łukiem. Wspominaliśmy na zewnątrz, byłem w Afryce, tam się poluje na bawoły z łukiem, poluje się na lwy,
I na słonie. To jest chore.
na słonie. W Stanach polują na niedźwiedzie gryzli, na łosie i sobie dają radę. Natomiast tutaj wymagałoby to naprawdę bardzo takiego skrupulatnego kursu i szkolenia, ponieważ no nie każdy takim myśliwym może zostać, tak? To trzeba sobie jasno powiedzieć. Ja jak poluję, to ciężko czasami jelenie podejść na 150 metrów, a tu trzeba podejść na 30. No i to nie jest takie do końca łatwe. Ale jestem za.
No trzeba być mega sprawnym.
Tak.
Trzeba się wysmarować, odymić.
Zamaskować. No.
Trzeba posiedzieć w tym lesie.
Tak.